Dzień dobry. Jestem Mariusz Stefanowicz. Witam wszystkich na zebraniu inwestorów. Dostaliśmy jako nasz projekt bardzo dużą ilość pieniędzy. Będziemy tą sumę pieniędzy inwestować w nasze projekty. Panie Andrzej, proszę przedstawić swój projekt.
To oczywiste, że każdy w przyszłości będzie myślał o białych zębach, więc zainwestuję w pastę do zębów, żeby mieć białe zęby.
Pana projekt był idealny. Może pan usiąść. Teraz pan Stefan. Ja zainwestuję w płyty CD. Jest oczywiste, że komputery to przyszłość i wszystko nagrywają na płyty CD. No dobrze, każdy ma swój pomysł. Teraz przedstawię mój pomysł. Ja zainwestuję w elektromuzykę. Stworzę własne studio muzyczne. Każdy słucha teraz elektromuzyki. No to spotykamy się, panowie, za 5 lat. Akta. I ruszamy do inwestycji. Dzieło. Człowieku, moje płyty z muzyką tak się sprzedają, jak świeże bułeczki.
Wiem, sam ich słucham, ale moja pasta do zębów równie dobrze się sprzedaje.
Wiem, sam z niej korzystam, ale jednak chyba Stefan miał rację.
A.
Przyszłość leży w komputerach.
Zobacz, jakiś biedny leży. Daj mu coś pieniędzy syp.
Ja może... Stefan? Nie, nie, nie. Nie. Też was zbankrutowałem! Jakby przez nas. Zanim zainwestujesz, najpierw pomyśl. Zabiję.